Lato mamy w pełni i na szczęście nie zamierza nas opuścić, dlatego dzisiaj mamy z Faustynką dwie propozycje bardzo fajnych, wygodnych i takich topowych biustonoszy, słuchajcie, na lato, na średnie i większe biusty. Faustynka ma na sobie, słuchajcie, spacera, który się nazywa Send. Jest to nasz własny, osobisty model. A ja mam na sobie, słuchajcie, model Heidi. I już Wam tłumaczę wady i zalety obu modeli. W sumie wad to nie mają za dużo, ażeby nie powiedzieć, że żadnych, ale mają dużo zalet. I tak, Faustynka ma spacera, czyli jest to biustonosz, który, że tak powiem, przede wszystkim fajnie się układa do biustu. Nie, dziewczyna go nie zbiera za mocno, nie układa za mocno, jest bardziej takim fasonem typowo naturalnym i przede wszystkim oddychającym. Także turbo komfort, bardzo fajny na lato, bardzo przewiewny, nie powiększa też biustu, to dla niektórych pań jest bardzo, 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 bardzo ważne. I oczywiście jest totalnie gładki, także świetnie się sprawdza, słuchajcie, pod wszystkie gładkie rzeczy, obcisłe rzeczy, jasne rzeczy. Także ja go, słuchajcie, dziewczyny, bardzo mocno polecam. I tutaj mamy do tego, słuchajcie, brazyliany, też bardzo wygodne, bardzo delikatne i powiedziałabym takie prościusieńkie w klasyce. A ja mam na sobie Heidi i tak jak wiecie, jest to mój ukochany, mega, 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 mega biustonosz. Dlaczego? Dlatego, że on jest modelem usztywnianym, delikatnie, ma tutaj gąbeczkę, od spodu ma delikatniusieńki push-up. I co on nam daje versus Send? No na pewno nie jest spacerem, to po pierwsze. Po drugie, dużo bardziej, słuchajcie, kształtuje nam biust i dużo lepiej go, że tak powiem, układa. W sumie, no może nie lepiej, tylko mocniej. Mocniej go też zbiera. Jest też bardzo, dziewczyny, wygodny. Ja naprawdę nie czuję, że w ogóle mam biustonosz na sobie. Oczywiście też jest gładziusieńki. No i co? I przepięknie, słuchajcie, w nim wygląda biust i nadaje się świetnie pod jasne rzeczy i pod letnie stylizacje. Przez to, że od spodu ma, słuchajcie, też gąbeczkę. Ona też jest taka, to nie jest bawełenka, bo to jest jakby gdzieś tam jakiś materiał troszeczkę bardziej sztuczny, ale świetnie też wchłania, słuchajcie, pot i bardzo fajnie też pracuje na biuście, zwłaszcza w te ciepłe dni. Możecie mi wierzyć, wypływałam przez ostatnie tygodnie w Grecji. Także polecamy, czy to będzie spacer, dziewczyny, czy właśnie taki usztywniany full cup. Oba są świetnym rozwiązaniem na lato. W rozmiarach od, słuchajcie, 65 do 95, od miski D do miski I. Także słuchajcie, szeroka rozmiarówka tu i tu. Także zapraszamy, kochane. I polecamy.